Dobra, słuchajcie, dzisiaj do testów przyszedł do mnie yy, taka stacja ładowania, powerbank, ale również oczywiście produkcji chińskiej, ale z firmy, którą yy, kojarzycie bardziej z dronów, z tego typu rzeczy. No na pewno nie z yy, tego typu yy, power stacji. Sam jestem ciekawy, co będzie reprezentowało to sobą, ponieważ, kurczę, firma yy, D J I, czyli ta związana mocno z dronami, yy, zaczęła wprowadzać właśnie tego typu rozwiązania. No i po kolei zobaczmy, co my tutaj w środku mamy, a później spróbujemy przeprowadzić taki teścik, co to sobą reprezentuje. Więc tak, mamy instrukcję w językach różnych, angielski, yy, niemiecki, francuski, no polskiego nie zauważyłem, może tak być. Stacja nazywa się Power pięćset, więc tak, instrukcja obsługi, kabelek, typowy kabel taki jak do komputera do ładowania, czyli mamy tutaj po prostu zwykły kabel pod dwieście trzydzieści. Dobrze zabezpieczone takimi oto piankami. O, nawet wyleciało te granulki pochłaniające wilgoć. Czy jeszcze coś jest oprócz stacji? Nie. Widzę, że ta stacja jest malutka. Zaraz pogadamy o tym, jakiej to jest w ogóle wielkości, co to sobą reprezentuje. Nic więcej nie ma. Odkładamy i zostawiamy tylko tą stację. D J I widać tutaj na różnych yy, opisach. Tak to wygląda. Wyświetlacz, cztery złącza U S B, dwa U S B typu C i dwa U S B typu B. Tutaj mamy złącze do ładowania pięćset czterdzieści watów lub dwieście siedemdziesiąt watów. To też jest ciekawe, czyli można ustawiać prawdopodobnie z mniejszą mocą. No i tutaj mamy takie złącze, które prawdopodobnie jest do łączenia z modułami fotowoltaicznymi i innymi tematami, ale tak jak Wam mówię, nigdzie nic więcej nie ma, więc prawdopodobnie zestawem do tego jest, powiedzmy, że musimy sobie jakby dokupić, jak dokupujemy panel bądź cokolwiek innego, to wtedy w ten sposób. Jest sobie włączniczek, pięćdziesiąt procent naładowania przyszło nam urządzenie. Ciekawy jestem, czy D C również trzeba załączać, bo A C mamy tak, że cyk i już nam sobie tutaj działa. Zbyt wiele nie powiemy o urządzeniu, no bo co możemy powiedzieć o urządzeniu Powerbank, ale tak, na pierwszy rzut oka i zaraz Wam to spróbuję jakoś pokazać. Jest to naprawdę fajnie wykonane, jeżeli chodzi o jakość, no ale D J I, jeśli chodzi o jakość, to zawsze miało takie podejście, kurde, że to ma być typu porządnego, nie jakieś tam byle co. Wyraźny wyświetlacz, jest jak folijka, nie będziemy jej na razie zdzierać. No i co? Będziemy próbowali testować. pięćset dwanaście watogodzin, czyli pół kilowatogodziny pojemności.
No dobra, słuchajcie, zobaczymy, jak jest z tym ładowaniem. W tej chwili jest ustawiony na pięćset czterdzieści watów. No i idzie czterysta siedemnaście, czterysta dziewięć, czterysta dziesięć, a spróbujemy przestawić na dwieście siedemdziesiąt. Czy ograniczy nam? Zobaczymy, zobaczymy. trzysta, dwieście dziewięćdziesiąt siedem. No zgadza się. Czyli jeśli mamy czas, ładujemy sobie dwieście siedemdziesiąt watów. Jeśli chcemy szybko naładować urządzenie, przestawiamy sobie na pięćset czterdzieści watów i wtedy mamy szybsze ładowanie, ale kurde, możecie mi wierzyć albo nie, nie wiem, czy mam rację, możecie się wypowiedzieć w tym temacie, ale powiem Wam tak, jak telefon na przykład ładuje szybszym ładowaniem, szybciej go naładujesz, szybciej się rozładowuje. Nie wiem, czy ja mam rację, czy ja nie mam racji. Jeśli nie mam racji, to oczywiście mi to powiedzcie, ale wydaje mi się, że mam rację, dlatego że zawsze jak kurde ładuję telefon, właśnie teraz nawet tam się ładuje mój telefon taką szybką ładowarką, to on się bardzo szybko ładuje, ale i bardzo szybko mi się rozładowuje, więc być może warto byłoby zrobić tak, że przestawić go na dwieście siedemdziesiąt. Mi się tutaj nic nie spieszy, niech sobie powoli się naładuje, a potem spróbujemy zrobić testy tego urządzenia. Urządzenie jest lekkie i to ma też taki plus. Bierzemy sobie go, podnosimy yy, łatwo jedną ręką, więc spoko. Yy, dla kogo takie urządzenie miałoby być? Kiedyś już robiłem mnóstwo tych testów, już nie chcę jakby powtarzać tych pewnych tematów, ale teraz idzie lato, yy, jakieś tam przydomowe tematy, czyli że nie wiem, jakieś domki letniskowe i chcemy troszkę energii ze sobą mieć, no bo pół kilowatogodziny energii, no to nie jest za dużo i to trzeba mieć na uwadze, że to nie jest jakiś tam szczyt wielkości kilowatogodzin. Pół kilowatogodziny to możemy sobie tak podładować telefony. Być może oni projektowali też to z myślą o tym, że właśnie, żeby chociażby drony ładować przez to. No bo jak zabieramy ze sobą, to wtedy mamy, że tak powiem, na przykład, nie wiem, no ja mam do drona trzy baterie i mam taką ładowareczkę do D J I-a właśnie i sobie tutaj podpinamy, możemy ładować cztery baterie na raz, ale jak idziemy gdzieś na, jakieś, na jakąś wyprawę większą i potrzebujemy, że tak powiem, tej energii więcej, a nie mamy dostępu do prądu, no to bierzemy sobie taki powerbanczek ze sobą większy i ładujemy. Dodatkowo możemy sobie tutaj podpiąć też jakiś, nie wiem, telefon, czy właśnie chociażby sterownik od, od, od drona, więc spoko. Tutaj też jest możliwość podpięcia panela fotowoltaicznego. Jak zajrzałem sobie na stronę sklepu, ale zresztą też jest tutaj taka instrukcja pokazująca, to może Wam pokażę jeszcze. Możemy podpiąć panel fotowoltaiczny, możemy również ładować poprzez y, samochód, czyli z samochodu sobie naładować takie urządzenie. Można dokupić te wszystkie rzeczy, tylko że właśnie te wszystkie rzeczy, czyli te złącze S D C, tak jak tutaj mam napisane złącze S D C, Tutaj. No to jest kabelek, że tak powiem, jako opcja, więc musielibyśmy sobie taki kabel dokupić i wtedy, zobaczcie, z jednej strony mamy S D C, a z drugiej strony nawet mamy od razu bezpośrednio do Mavica trójki Series trzy, do Inspire'a, do D J I trójeczki i tak dalej, i tak dalej. Czyli już mają gotowe jakby przewody ku temu. Możemy też sobie panel fotowoltaiczny podpiąć, tak jak już wcześniej powiedziałem, i to urządzenie ładować sobie również z panela fotowoltaicznego. Tutaj pozwoliłem sobie, ale to może nagram Wam ekran, żebyście zobaczyli. Już, już, już. Już mnie się tutaj, słuchajcie, będzie nagrywał. To zobaczycie sobie, jakie tam rzeczy mogą być, co możemy podokupować. Już się ładuje. No to na przykład, nie wiem, no chociażby jakiś tam przewód kosztuje w granicach dziewięciu euro, stu czterdziestu dziewięciu, jakieś różnego rodzaju rzeczy, które możemy dołączyć do tego powerbanku. Więc no to już jest kwestia tego, czy chcemy rozwijać system, ale właśnie też fajne jest to, już tam zakończę nagranie, fajne jest to, że system jest rozwojowy, czyli że jakby mamy bazę i do bazy możemy sobie stosować różne dodatkowe rzeczy. Dobra, trzeba było trochę poczekać. Zobaczcie, mamy już sześćset dziewięć, sześćset dziesięć watów w tej chwili idzie sobie do urządzenia, czyli no może nie jest to super precyzyjne, aczkolwiek ładuje nam z szybsz-, szybszą mocą. No i teraz nie wiem, czy słyszycie, ja się na chwilę zamknę, żebyście mnie, żebyście posłuchali, ale zobaczcie, wiatraczek zaczął pracować. No dobra, zobaczymy teraz, jak to będzie wyglądało z ładowaniem samochodu. Otwieramy sobie wlewik, <laughs> wlewik paliwa, <laughs> ja tak sobie śmiesznie to mówię, i spróbujemy podłączyć, ale najpierw na aplikacji telefonicznej obniżę ładowanie do bardzo niskiego, no bo tutaj mamy tylko tysiąc watów. Spróbujemy go przeciążyć, zobaczymy, czy pójdzie więcej niż te tysiąc watów. No ale co by nie było, najpierw zaczniemy od jakiegoś mniejszego amperażu. No dobra, najmniej jest pięć amper. Zobaczymy, czy od razu nie wywali. Czekajcie. Podpinam. I od razu patrzymy, co nam się tu będzie działo. Uwaga, uwaga, odpala. szesnaście watów. Na razie jeszcze nic nie ruszyło. Spokojnie, spokojnie. Nie, no już coś ruszyło. Już coś ruszyło. szesnaście watów, tysiąc sto sześćdziesiąt osiem. I to będzie pewnie ostatnia regulacja. I teraz pytanie, czy zaraz wywali, czy wywali za chwilkę. O, tiknęło coś. Przeciążenie. Informuję o przeciążeniu. No ale tysiąc sto dwadzieścia trzy waty w tej chwili poboru mamy.
Poczekamy chwilę. Może, może nie padnie. Nie wiem, na ile słyszycie, bo kurde wiatr dzisiaj strasznie wieje. Dobra, zabezpieczył się. Dziękuję, ma to gdzieś, nie będzie więcej e, ładował. Więc nawet nie ma sensu sprawdzania na większym prądzie, bo i tak i tak nic z tego nie będzie. Więc nie zwiększamy prądu, ale tak jak widzieliście, ponad tysiąc sto watów pociągnął. Może gdyby było trochę mniej niż tysiąc sto, czyli tak do tego tysiąca, to może by pociągnął bardziej. No i dziewięćdziesiąt siedem procent poszło. Dobra, spróbujemy go jeszcze raz włączyć. Poszedł. Cicho, cicho. No i próbuję. Próbuję, próbuję. Tam pokazuje, że gdybym chciał tym prądem ładować, to bym dwadzieścia cztery godziny plus ładował, nie? Czyli grubo. tysiąc sto dwadzieścia idzie sobie. Idzie tysiąc sto dwadzieścia, no i znowu pika, więc gówno z tego będzie. Nie pójdzie bardziej. No gdyby miał większą moc, to pewnie by sobie poradził. A tak to niestety zaraz będzie pik. No ale dobre jest chociaż też to, słuchajcie, że się zabezpiecza, a nie psuje, nie? Czyli jak prze-, przeciążymy go, no to po prostu nam się wyłączy tak jak teraz i powie koniec, to by było na tyle. Tam pokazał, że ładowanie przerwane. Ładowanie przerwane, nie będzie ładowania, nie pojedziesz dalej, trzysta dziewięćdziesiąt osiem kilometrów masz i to Ci powinno wystarczyć. No to test dużego obciążenia mamy za sobą. Dla mnie na przykład bardzo ważnym aspektem jest to, czy tego typu powerbanki pracują w, jako U P S po prostu, czyli jeśli mamy podłączone jakieś urządzenie, tutaj akurat podłączyłem sobie aparat, ładowarkę do aparatu i widzimy w tej chwili, że ładowarka je-, jest pod ładowaniem. Zresztą teraz jak odłączam od gniazdka, widać, że wróciło na baterię, więc jest pod ładowaniem, a w tym samym czasie powerbank jest podłączony pod ładowanie, czyli gdyby nam zabrakło prądu z sieci, stałaby się taka sytuacja, nie ma prądu z sieci, a aparat dalej działa w, normalnie, bez żadnego tam problemu, czyli powiedzmy, że możemy to zastosować również jako U P S, chociażby do jakichś tam solarów, czyli tej instalacji solarnej, czy do czegokolwiek innego, do czego potrzebujemy mieć U P S-a, czy do komputerów chociażby, tak jak u mnie na przykład tamten powerbank duży jest, właśnie w, podłączony jest komputer, że gdybym miał jakiś projekt wykonywany w tym momencie i prądu by zabrakło, to cały czas jakby jesteśmy zasilani. I ja sobie tak to właśnie zrobiłem, że tam jeszcze panel fotowoltaiczny sobie dorzuca energii. Tutaj też można coś takiego zrobić. Tylko tutaj mówimy o mniejszych mocach, no bo mówimy o mocy tysiącu, tysiąc, tysiąc watów można podłączyć urządzenie, a pół kilowatogodziny mamy pojemności tego urządzenia. Jeśli chodzi o ładowanie z U S B-ków, to zobaczcie, że tutaj jest zrobione to w ten sposób, że nie musimy nic załączać, bo żeby załączyć A C, czyli złącza dwieście trzydzieści woltów, no to musimy sobie tutaj, że tak powiem, załączyć to. A jeśli chodzi o D C, czyli złącza yy, nasze tutaj do U S B, nie musimy nic włączać i od razu nam to funkcjonuje i działa. To też fajny na przykład motyw mógłby być, gdybym na przykład tak jak nieraz robię jakieś takie sesje gdzieś tam w plenerze, to żebym mógł sobie zasilać chociażby, nie wiem, aparaty i różne inne rzeczy przez U S B. Ale to takie wymyślane trochę jest. No dobra, a tutaj próbujemy sobie ładowanie poprzez U S B C, mój telefon. On ma niby szybkie ładowanie, ale może być znowu ta sama sytuacja, co była, co bywa zazwyczaj. Czekajcie, bo fakturkę mi Orange wystawił. Nie będziecie jej płacić, to wyłączę. Nie załączyło się szybkie ładowanie. Jakby co, załączyło się normalne ładowanie i idzie sobie na poziomie dziesięciu watów, ale z tym tematem to jest też taka sytuacja, że bywa to zależne od przewodu, który jest stosowany, więc może też tak być, że on tutaj nie będzie szedł tak jak należy. No i też pokazuje nam na tym wyświetlaczu, tak jak widzicie, że jeśli byśmy z taką mocą pobierali, to trzydzieści dziewięć czterdzieści godzin będzie nam działało to urządzenie na tym naładowaniu, które w tej chwili ma w sobie. Zastanawiające jest też to, że zobaczcie, jak tylko podepnę po pierwszym podłączeniu, to tutaj nam leci aż do szesnastu osiemnastu watów. Widzicie to? osiemnaście watów, a później spada, ale myślę, że to jest kurde ten mój zarąbisty telefon, który, o już trzynaście, dziesięć, cicho, tutaj pyk. Inna sprawa, że e, telefon jest, nie, czterdzieści pięć procent ma, czyli, czyli teoretycznie gdyby miał ochotę ładować się pełną mocą, to by się ładował. Dobra, idę jeszcze po inny telefon z ciekawości, zobaczyć jak to będzie. No dobra, zastosowałem inny telefon, który też ma szybkie ładowanie i też pokazuje takie wartości, czyli to jest trochę zależne od telefonu. Myślę, że wszystko, co mogłem powiedzieć o tym urządzeniu, to już powiedziałem, a jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, piszcie do mnie, chętnie odpowiem w komentarzach pod, pod filmem. Jeśli będą jakieś kody rabatowe, znajdziecie je w opisie filmu, bo tak szczerze powiem, nie wiem, sprawdzę, to będę wiedział, jak się zmienią w trakcie, to też zobaczycie. A jeśli jesteście zainteresowani, to cenę też zobaczycie w linkach poniżej, bo Z tymi cenami ja już nie będę mówił w trakcie testów o cenach, dlatego że ceny się zmieniają, szybko się zmieniają i później są takie sytuacje, że ja podaję coś, to później się już nie zgadza, więc nie ma sensu takich rzeczy w ogóle mówić. D J I, gdybyście byli zainteresowani, to takie to urządzenie jest. Dzięki.